Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was z tematem, jaka zmiana idzie w naszą stronę i zobaczymy sobie aktualną naszą sytuację życiową. I na wstępie bardzo serdecznie Was zapraszam do czytań indywidualnych, do księżycowych manifestacji, do kursu Tarota, przepięknej podróży w głąb siebie. Kurs Tarota jest tak zaprogramowany, że otwiera Ciebie na Twoje dary, bardzo mocno pomaga zrozumieć też Twoje życie oraz przygotowuje Cię do pracy z kartami, jeżeli e, zechcesz wybrać tę drogę. Także zapraszam Was do przeznaczenia duszy, do kosmogramu i do wielu innych ofert. Moi kochani, no to popatrzmy, jaka zmiana idzie do naszego życia. Bardzo poproszę o pokazanie, jaka zmiana. Relaks. Bardzo ładna energia. Czas odpoczynku i czas otworzenia swojego serca, swojej przestrzeni na właśnie odpoczynek, ale także openness mówi o tym, że otwieramy się na przyjmowanie. Być może też otwieramy e, swoje serca, swoje umysły na coś, co dotychczas było dla nas niewidoczne i niedostępne. Możliwe, że to będzie też taki czas bycia ze sobą, taki czas um, pewnych rozmyślań, gdzie będziecie dokonywać pewnych podsumowań i zastanawiać się, czego już więcej nie chcecie doświadczać, co nie jest dla Was dobre, co nie jest dla Was właściwe. I pokazuje się żyrafa. Żyrafa jest zwierzęciem, które ma bardzo duże serce. Mówi się, że żyrafa ma największe serce.
I jest pełna miłości i dobra. Również w psychologii mamy żyrafę i szakala jako właśnie synonim komunikacji. Jak komunikuje się żyrafa, czyli właśnie żyrafa przez pryzmat miłości mówi językiem miłości, językiem zrozumienia, a szakal e, mówi w sposób roszczeniowy, pełen oskarżeń i mm, w sposób taki bardzo, bardzo nieprzyjemny. Więc tutaj mamy żyrafę, czyli wkracza do Waszego życia miłość, język miłości, a także przygody. Nowa podróż, kochani, która prowadzi Ciebie do lekkości. I to jest przepiękne. Do prostoty. Twoje życie będzie dążyło do większej jasności, większej klarowności, do większej takiej mm, przewidywalności też usłyszałam. Tutaj, kochani, jeżeli potrzebujecie, również um, jest sesja energetyczna, gdzie wprowadzone zostaje światło do Waszej sytuacji i to też bardzo pomaga zmienić przepływ energii. I zauważyłam, że jeżeli jest tak, że Wy sami piszecie, że potrzebujecie taką sesję energetyczną, taką sesję wspierającą, to, to światło przepięknie do Was dociera, przepięknie do Was przychodzi i rzeczywiście dzieją się wspaniałe zmiany. Natomiast jeżeli jest taka sytuacja, że ja na przykład jestem mm, w otoczeniu kogoś, kto boryka się z różnymi problemami, kto boryka się z różnymi trudnościami i wysyłam jemu światło dla jego najwyższego dobra, to nie zawsze ten efekt jest tak skuteczny, kiedy sam ktoś z siebie przychodzi po y, dobrą energię. Y, dobrze, no to popatrzmy teraz, kochani, dalej. Jaka zmiana kroczy do Waszego życia? Obfitość, boska obfitość, czyli jesteście w tym wszystkim, kochani, zaopiekowani odgórnie, niczego Wam nie zabraknie, będziecie mieć tyle, ile potrzebujecie. Jest powiedziane, że urodziłeś się po to, żeby dostosować się do woli miłości. Bądź obfitością, a nie goń za nią.
W momencie takiej całkowitej akceptacji Twojego tu i teraz jesteś w stanie otworzyć się na boską obfitość. I wdzięczność, ponieważ jest dużo powodów do tego, żeby podziękować. I przychodzi czas uziemienia, czyli taki czas, który pomoże Tobie wyrównać też Twoje emocje i zmiana. I tutaj jest też powiedziane, że nie da się wszystkiego skontrolować. Nie ma takiej możliwości. Dlatego puść, zaufaj i otwórz się na otrzymywanie w najcudowniejszy sposób. W najpiękniejszy sposób. Tak. Także tutaj macie wspaniałą zmianę pokazaną. Jest też energia zaufania. Kochani moi, z kart mocy, moich autorskich kart, które też możecie zamawiać, zobaczmy, jakie jest przesłanie dla Was na ten moment Waszego życia. Bądź świadomy. Zwróć uwagę na to, co myślisz, co mówisz, jak mówisz, jak reagujesz w sytuacjach trudnych. W ten sposób budujesz swoją rzeczywistość. Bardzo ważna wskazówka, ponieważ rzeczywiście jest tak, że jeżeli um, jest problem i my tego problemu nie zauważamy, um, albo inaczej, cały czas mówimy bardzo negatywnie, to zasilamy ten problem. To pomnażamy te problemy, to ten problem urasta do bardzo, bardzo um, dużych rozmiarów i nas przytłacza. Więc jeżeli rzeczywiście dzieje się coś takiego bardzo trudnego w Twojej przestrzeni, to właśnie zwróć uwagę na to, czy przypadkiem nie jest tak, że swoją energią, swoją myślą Zasilasz to, czego nie chcesz, czyli zasilasz właśnie to negatywne myślenie, te negatywne problemy, tak? A nie myślisz w kategoriach tego, jak na przykład sobie ulżyć, jak sobie ułatwić pewne rzeczy, jak pewne sytuacje mm, rozwiązać. I jest powiedziane tutaj kolejne przesłanie. Uczyń swoje życie lepszym. Już teraz możesz zrobić jedną rzecz, by twoje życie było piękniejsze. Co takiego zrobisz już teraz? Bardzo ładne przesłanie. Oraz kolejne. Zrób coś inaczej niż zwykle. Tak zaczyna się prawdziwa zmiana. No dobrze, no to popatrzmy w kartach Tarota, jaka zmiana do Ciebie idzie. Myślę, że podsumowując tę część czytania, możemy wszystko sprowadzić do tego, że mamy mieć zaufanie i być pełni akceptacji. Osiem mieczy, dziewięć buław, a także as kielichów. Przepięknie. Kochani, przepięknie dlatego, że przychodzi as kielichów, czyli przychodzi nowy, lepszy początek, nowy, lepszy czas dla Was, dla Waszego życia, dla Waszego doświadczenia. I osiem mieczy to jest energia depresji, to jest energia smutku, to jest energia właśnie tego poczucia. Nie mogę podjąć decyzji, nie wiem, co zrobić, nie wiem, jaka jest, jakie jest wyjście z tej sytuacji, tak? Czuję związane ręce. Wąsko patrzę na daną sytuację, na dany problem, tak? Ale osiem mieczy to jest właśnie ta energia takich, takiego nastawienia przede wszystkim na problem. Dziewięć buław mówi o tym, że rzeczywiście jesteście bardzo zmęczeni.
I powiem Wam, że do zmiany, do takiej zmiany Waszego życia jest potrzebny zasób energii. Jeżeli tej energii nie ma z poziomu ciała, nie ma mm, takiej przestrzeni, takiej swobody, to wtedy właśnie mamy to takie wewnętrzne poczucie, że cały czas walczymy. Ale mam takie też poczucie, że tutaj góra bardzo, ym, bardzo chce Wam pomóc, chce Wami się zaopiekować i widzi Waszą sytuację, widzi Wasz stan mentalny i widzi Wasze starania, ale też widzi to, że macie taką energię wojownika, takiego kogoś, kto tak naprawdę aktualnie być może walczy sam ze sobą. Najbardziej. I mówi: okej, przychodzi szansa dla Ciebie, przychodzi przepiękna energia, asa kielichów, przychodzi nowy początek. Miej zaufanie. Czym będzie ten nowy początek? Bo to jest, to może być dla kogoś nowa miłość, nowa relacja, nowy projekt. Dwójka buław. To jest, kochani, nowy początek. Powiem Wam, najbardziej czuję to w relacjach, w miłości. Taki czas wychodzenia do ludzi, wychodzenia do partnera, wychodzenia do świata, wychodzenia z takiego być może wewnętrznego też zamknięcia. To jest taki czas, gdzie pewnych rzeczy już nie chcemy robić sami. Chcemy być w połączeniu, chcemy być w jedności, chcemy być we współpracy, w połączeniu naszej mocy z drugą osobą. I tutaj się pokazała miłość, że miłość będzie dla Was ważna w najbliższym czasie. Ale też usłyszałam teraz coś takiego, że jeżeli na przykład nie macie na horyzoncie jakiegoś partnera, to może chodzić konkretnie o, mm, O taką miłość od Wszechświata, że Wszechświat bardzo Ci pomoże. Pomoże Ci na tyle, że nie będziesz wiedziała, dlaczego nagle tak sprawy zaczynają się układać po Twojej myśli, tak? Bo otrzymujesz po prostu takie wsparcie. Tu jest pokazana sytuacja, że coś Was boli, że coś Was rani, że coś Was może rozczarowuje. Ale też pokazała się, widzicie, karta diabła. Ja od razu tą kartę tutaj oczyszczam, dezaktywuję negatywny wydźwięk tej karty. I tutaj problemem mogą być na przykład jakieś sprawy finansowe, które Was bardzo martwią. Ale też poczułam, że takie poczucie niesprawiedliwości, tak? A czym jest ten diabeł? Zaraz to pytajmy, czym jest ten diabeł? Tutaj wiecie co? Ja mam takie poczucie, że mm, no właśnie, diabeł to jest to zawieszenie, czyli być może to, co, co jest dla Was ym, takim, powiedzmy, piekłem, tak? Być może brak ym, zmiany perspektywy myślenia i patrzenia na pewne tematy i sytuacje. I tu jest właśnie powiedziane, że Twoja sytuacja wymaga zmiany. Wymaga szerszego spojrzenia, że może trzeba odejść od jakichś sztywnych, przewidywalnych reguł. Może trzeba coś nowego tutaj wprowadzić, bo tu jest bardzo duże i takie kurczowe trzymanie się, taka zasadniczość, taka konserwatywność. A tu czas na zmianę, czas na ruch. I to przyniesie Ci sprawiedliwość. Czyli bardziej takie elastyczne podejście, elastyczne myślenie. Czym jest ta piękna zmiana tutaj dla Ciebie? To jest dla mnie energia, która mówi o tym, że mm, Będziesz ponad jakieś konflikty, będziesz ponad jakieś trudności i będziesz i tak świętować swój sukces i swoje szczęście. Kochani, bardzo Was serdecznie zapraszam do czytań, bardzo Was zapraszam do zamawiania kart mocy, e, wspaniałych świec z wosku pszczelego. Teraz mamy w kolorze takim marchewkowym, dyniowym, też w kolorze złotym oraz czarnym. Także tworzone są zestawy jesienne. W zakładce społeczność e, niedługo pokażę Wam, jak wyglądają takie piękne jesienne paczki e, z właśnie wosku pszczelego. E, no, ale nie tylko. Także jeżeli macie ochotę, to niedługo będę wstawiać różne ciekawe zdjęcia moich propozycji. I zapraszam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie do kursu Tarota, ponieważ jest to moja perełka, coś wspaniałego, ukochanego i rzeczywiście tak to działa, że mm, zakochaj się w swoim em, dziele i wtedy puść go w świat. Em, przyznaję, że mm, zawiera on dużo informacji właśnie odnośnie B H P energetycznego, co jest bardzo ważne w pracy z energiami. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Bardzo Wam dziękuję za każde wsparcie mojej działalności, za Waszą społeczność, za Wasze mm, piękne komentarze i wierzę w to, że wszystko, co najlepsze jest, kochani, przed nami. Życzę Wam wspaniałości i pa pa.